Witajcie, moi drodzy. Chcę opowiedzieć Wam o minerale, jakim jest kryształ górski. Na pewno oglądając ten film najbardziej Was interesują właściwości tego kryształu. Otóż według mnie najbardziej kryształ górski przydaje się do różnorakich oczyszczeń, przede wszystkim tych energetycznych. Przynosi on równowagę ciała i umysłu. Są to niewiarygodnie kojące i oczyszczające kamienie, które mogą przynieść pozytywne korzyści zarówno w sferze psychicznej, jak i tej fizycznej. Można twierdzić, że są one ważniejsze dziś niż kiedykolwiek wcześniej. Co więcej, dobra praca z tymi kryształami może pomóc w zapobieganiu, aby te problemy nasze codziennie nie stały się takie zbyt obezwładniające. Na początku wzmacniając psychikę i taką emocjonalną odporność. Kryształ górski jest idealny dla osób z problemami układu krążenia i z układem odpornościowym. Pomagają też w migrenowych bólach głowy i w chorobach lokomocyjnych czy zawrotach głowy. Sama mam chorobę lokomocyjną i zawsze w podróż biorę ze sobą wisior z kryształu górskiego. Może on również poprawiać metabolizm, pomóc po prostu w utracie wagi i w złagodzeniu zmęczenia całego ciała. Telefony komórkowe, internet, dzieci, obciążenie pracą. No kto nie czułby się przytłoczony? Kryształ może pomóc Ci uzyskać głębsze zrozumienie siebie w odniesieniu do tych kwestii, przyspieszyć gojenie dolegliwości wynikających właśnie ze stresu i z konfliktów, z takiego przebodźcowania. Wiele osób wierzy, że noszenie tego kamienia sprawia, że czują się silniejsi, tacy bardziej skupieni. W ten sposób, jak mało który kamień poprawia koncentrację. To czyni go idealnym towarzyszem dla studentów, dla osób wykonujących zawody wymagające dużej uwagi. Wzmacnia też pamięć i kryształ górski znany jest z łagodzenia bólu wynikającego z urazów, takich jak oparzenia. Oczywiście trzeba tutaj zaznaczyć, że leczenie kamieniami zalicza się do medycyny niekonwencjonalnej. Kryształy górskie były znaczące dla kultur na każdym kontynencie i stanowią podstawę dla wielu innych kryształów, w tym niezwykle cennych, takich jak ametyst. Kryształy górskie są wykonane z krzemu i tlenu, ale często zawierają inne minerały i metale, co daje im szeroką gamę kolorów. Starożytni Grecy odnosili się do kwarcu jako krustallos, co oznacza lodowato zimny, ponieważ wierzyli, że przezroczysty kwarc był formą stałego lodu, tak zimnego, że nigdy się nie rozmrozi. Ze względu na jego takie powszechne występowanie, kryształ górski jest w wielu legendach i mitach. Japońskie słowo Dla kryształu górskiego, tak przetłumaczone w przybliżeniu jako doskonały klejnot, ponieważ wierzyli oni, że symbolizuje przestrzeń, że symbolizuje czystość, cierpliwość. Zarówno w Australii, jak i w Ameryce Południowej jeden z mitów o stworzeniu obejmuje kosmicznego węża, który jest twórcą życia i który był prowadzony przez kryształ górski. No jest on również minerałem najczęściej identyfikowanym jako maban w mitologii australijskich aborygenów. Maban był taką substancją, z której szamani i starsi czerpali swoje magiczne moce w mitologii tych ludów. Dla niektórych kultur środkowej i południowej Ameryki kryształ górski był postrzegany jako naczynie, jako taka urna dla duchów przodków. Stąd wzięła się praktyka rzeźbienia kryształu górskiego w czaszkach, które miały służyć jako talizmany religijne. A też w Szkocji i Irlandii kryształ górski był rzeźbiony w kule i używany do uzdrawiania. Jeśli macie jakieś pytania co do kryształu górskiego, piszcie w komentarzach. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Ale mam nadzieję, że w tym filmie jest sporo informacji i teraz już wiecie, jak kryształ górski oddziałuje na nasz organizm i na całe nasze otoczenie.